Od wielu lat na terenie Serocka działa Integracyjne Centrum Opieki, Wychowania i Terapii, zarządzane przez Towarzystwo Przyjaciół Dzieci i Krajowy Komitet Wychowania Resocjalizującego. Jednym z głównych zadań centrum jest prowadzenie Środowiskowego Domu Samopomocy, gdzie osoby dorosłe z niepełnosprawnością intelektualną uczą się samodzielności.
Uczymy te osoby przystosowywania się do życia w społeczeństwie lokalnym, do takiego codziennego życia, do codziennego załatwiania swoich potrzeb, do tego, aby byli jak najbardziej samodzielni.
Zależy nam, żeby, żeby nie zostawali sami w domach, żeby, żeby integrowali się ze społecznością tutaj lokalną, żeby społeczność lokalna zauważała naszych uczestników. Czyli to jest taka walka z wykluczeniem.
Od marca tego roku ta walka odbywa się w naprawdę rewelacyjnych warunkach. Budynek i jego otoczenie zostały bowiem gruntownie zrewitalizowane dzięki środkom pozyskanym z Regionalnego Programu Operacyjnego.
W całości został przystosowany z przeznaczeniem dla naszych podopiecznych, którzy znajdują się w Środowiskowym Domu Samopomocy. Przeniosą się teraz do pięknych warunków, nagrody za to, że przez dwa lata urzędowali w takich troszkę no, niezbyt korzystnych dla nich warunkach.
A teraz nie mogą się wprost nachwalić pachnącej jeszcze świeżością nowej siedziby swojego ośrodka.
To jest na, na, najlepszy środek na Mazowszu. Jak przeszukałem internet, nie ma in, innego. D- dlatego jest to fajnie, miła i sympatyczna, przyjazna atmosfera. Pa, pani dy, dyrektor jest zawsze za, zapracowana, załatwia sprawy, żeby ten ośrodek istniał po prostu. Można spotkać wiele sympatycznych ludzi i po, po prostu czujemy się tu jak w jednej wielkiej rodzinie.
Tutaj jest fajny, ładny ośrodek. No i pani dyrektor otworzyła ośrodek, nas bardzo kocha. I mamy zajęcia. I fajnie tutaj jest spędzać cały czas.
Bardzo ładnie się podobają warunki, są bardzo ładnie przygotowane. Remont jest wykończony, bardzo jest dokładnie przygotowany jak do pracy kulinarnych wszystkich.
Wszystko nowe i się pomału wprowadzamy. Lubię tu przyjeżdżać.
Dlaczego?
Bo tu jest fajnie. Mamy społeczność.
Jest fajne, nowe pomieszczenia, fajna obsługa i wesoło, i fajne zajęcia.
Ładnie tu jest na dole. Jest nowa łazienka, nowa kuchnia.
A to pozwala na skuteczniejsze niż do tej pory prowadzenie zajęć terapeutycznych. Tych jest sporo. Bywalcy Serockiego Środowiskowego Domu Samopomocy nie powinni więc narzekać na nudę.
To są zajęcia, w kulinarnej pracujemy, w stolarskiej, Haftujemy, tańczymy.
Chodzimy do spacerki, w komputerze czy, uczymy czytać, pisania i śnieg ogarniamy, śniegu, pychamy śnieg, sprzątamy liście. I różne rzeczy robimy tu.
Wszystkie one służą ich integracji ze światem ludzi pełnosprawnych.
To, co wyróżnia, tak mi się wydaje, ten nasz dom samopomocy tutaj, to e, możliwość integracji naszych podopiecznych niepełnosprawnych też z pełnosprawnymi. Cały czas tu się przewijają jakieś wycieczki. Oni też biorą z nimi udział w różnych zajęciach i jakby mają stały kontakt z pełnosprawnymi.
Bo oferta Integracyjnego Centrum Opieki, Wychowania i Terapii jest dużo szersza niż tylko prowadzenie Środowiskowego Domu Samopomocy.
Dodatkowo e, poza Środowiskowym Domem Samopomocy funkcjonują jeszcze tutaj w Integracyjnym Centrum inne placówki, e, które zajmują się dziećmi i młodzieżą. Wspierają rodzinę w jej e, trudnościach w środowisku lokalnym, wspierają dzieci w sytuacjach trudnych, kryzysowych. Tym głównie się zajmujemy.
Działa tu także niepubliczne przedszkole integracyjne oraz dom wczasów dziecięcych.
Przyjeżdżają do naszego ośrodka szkoły z Mazowsza całego, gdyż mamy bardzo ciekawą ofertę integracyjną dla szkół podstawowych, gimnazjalnych, a także średnich.
W ośrodku jest siedemdziesiąt miejsc noclegowych. Poza tym jest nieźle wyposażona siłownia i zaplecze rekreacyjne w postaci również zrewitalizowanego terenu wokół centrum, gdzie do dyspozycji dzieci i młodzieży jest między innymi plac zabaw i boisko ze sztuczną nawierzchnią.
Napotkaliśmy tutaj świetną opiekę z zewnątrz, tutaj zatrudnioną bezpośrednio przez Dom Wczasów Dziecięcych, to jest, która, która organizuje gry, gry zadaniowe dla dzieci, które są, mają, mają na celu integrację młodzieży. Świetnie wszystko wyszło, dzieci są bardzo zadowolone i wydaje mi się, że wyjazd integracyjny spełni swoją rolę.
Potwierdzają to również sami zainteresowani.
Udało się, udało się, bardzo udało. Wczoraj była dyskoteka.
Ognisko było i kiełbaski. No i ogólnie dobra zabawa.
Bardzo się zintegrowaliśmy i fajne zajęcia to były.
A skoro wszyscy tak mówią, to musi tam być naprawdę fajnie.